Wciąż niepewna sytuacja finansowa banku BPH. Jak w ciągu roku zmieniły się przychody tego banku i czy frankowicze mogą być już spokojni, że bank nie upadnie? Wyjaśniła się przyszłość Santander Bank Polska co do działalności w naszym kraju. Kto został jego nowym właścicielem i jak to może wpłynąć na sytuację frankowiczów? Bank kombinuje, sąd nie ustępuje. Ważne pytania do TSUE o SKD nadal w grze. Jak bank chciał przechytrzyć system i dlaczego sąd nie dał się nabrać na te zagrywki? Pierwszy prawomocny wyrok, w którym bank przegrał wszystko. Dlaczego sąd uznał, że roszczenie o kapitał jest przedawnione i czy kolejne sądy również pójdą tą ścieżką? Nasze dzisiejsze spotkanie zaczynamy od omówienia aktualnej sytuacji w jednym z największych banków w Polsce, a mam tu na myśli Santander Bank Polska. Jest to o tyle istotny temat, że jeszcze kilka tygodni temu pojawiła się pewna wątpliwość, czy ten konkretnie bank pozostanie na naszej mapie. Wszystko bowiem dlatego, że jego hiszpańscy właściciele postanowili opuścić nasz kraj i skupić się na swojej działalności w krajach Ameryki Południowej i Północnej. Oczywiście ta niepewność dotycząca działalności tego banku w naszym kraju nie była spowodowana jego złą kondycją finansową, ponieważ jeśli weźmiemy pod uwagę dochody uzyskiwane przez Santander Bank Polska w 2024 roku, to był on na trzecim miejscu tuż po PKO BP i PKO SA i zarobił w tamtym roku ponad 5 miliardów złotych. Jak mogliśmy się dowiedzieć w ubiegłym tygodniu z komunikatów prasowych, austriacka grupa Erste Group postanowiła zakupić 49% udziałów Santander Bank Polska, a to z kolei powoduje, że stanie się jego głównym udziałowcem i będzie miał bezpośredni wpływ na przyszłość działalności tego banku w naszym kraju. Prawdopodobnie ten bank przejdzie rebranding, który zacznie się od 2026 roku, ponieważ wszystkie formalności związane z jego przejęciem mają potrwać do końca tego roku. Wszystko też jest zależne od tego, czy Komisja Nadzoru Finansowego nie będzie miała tutaj wątpliwości co do przejęcia tego banku. Jeśli jednak KNF będzie miała takie samo zdanie jak jej przewodniczący Jacek Jastrzębski, to możemy być spokojni, że ta fuzja na rynku bankowym w Polsce przebiegnie bez żadnych problemów. Urząd Komisji Nadzoru Finansowego z satysfakcją odbiera transakcje świadczące o pozytywnym odbiorze sektora bankowego w Polsce przez inwestorów i optymistycznej ocenie perspektyw jego dalszego rozwoju. Naszym zdaniem kondycja i poziom zaawansowania naszego sektora finansowego, w szczególności bankowego, są istotnym osiągnięciem ostatnich dekad rozwoju Polski oraz efektem wieloletniej pracy przedstawicieli rynku i instytucji publicznych. Uważamy też, że pojawienie się na rynku bankowym nowych inwestorów może przyczynić się do wzrostu konkurencyjności tego sektora wzbogacenia lub udoskonalenia oferty dla jego klientów. Wspomniany już przeze mnie rebranding banku nie będzie oznaczał jakiejś rewolucji dla jego klientów, przynajmniej na początku. Na pewno zgodnie z zapewnieniami przedstawicieli Santander Bank Polska wszystkie umowy kredytowe, konta, zobowiązania czy karty pozostają bez zmian. Pytanie zatem, co z pokaźną grupą frankowiczów tego banku, ponieważ Erste Group przejmuje go w całości, jeśli chodzi o ten portfel. Jeśli chodzi o aktualną sytuację frankowiczów Santander Bank Polska, to zgodnie z ostatnim raportem kwartalnym przeciwko bankowi na koniec marca 2025 roku toczyło się ponad 21,5 tysiąca postępowań sądowych. Jednocześnie jeśli chodzi o rozstrzygnięcia prawomocne, to takich rozstrzygnięć Santander Bank Polska miał około 6 tysięcy. Jednocześnie jeśli spojrzymy na cytaty płynące z tego sprawozdania, to grupa zakłada, że zdecydowana większość prognozowanych spraw zostanie wniesiona do końca 2025 roku, a następnie liczba nowych pozwów zacznie spadać w związku z oczekiwanym uporządkowaniem otoczenia prawnego. Trudno domyślać się, co ma na myśli Santander Bank Polska, mówiąc o zmianie otoczenia prawnego. Prawdopodobnie chodzi o to, że być może wejdzie już ustawa frankowa, która w pewien sposób ureguluje postępowania frankowe, natomiast z drugiej strony być może miał tutaj na myśli ten konkretny bank właśnie przejęcie przez grupę Erste Group. W tym miejscu warto podkreślić jeszcze jeden ważny aspekt, ponieważ Santander Bank Polska zostanie przejęty przez Erste Group, ale nie dotyczy to drugiego Santandera działającego w Polsce, a mam tu na myśli nieco mniejszą placówkę, czyli Santander Consumer Bank. Ten konkretny bank i jego klienci dalej pozostaną w portfelu Santandera. Zatem jeśli chodzi o frankowiczów Santander Consumer Bank, to wszystko zostaje po staremu. A wracając do frankowiczów Santander Bank Polska, to na razie trudno przewidywać, jaka będzie filozofia i strategia nowego właściciela. Jeśli poznamy, jakie będą jego plany na spory frankowe, to na pewno omówimy to na naszym kanale. Ponad 60% z Państwa oglądających nasz kanał nie jest naszymi subskrybentami. Dlatego jeśli chcą być Państwo na bieżąco z informacjami dotyczącymi kredytobiorców oraz frankowiczów, serdecznie zachęcam do pozostawienia subskrypcji. Pozwoli nam to dalej rozwijać nasz kanał oraz dotrzeć do jeszcze szerszej społeczności. Cały czas pozostajemy w temacie Santander Bank Polska, ale teraz spróbujemy ugryźć ten bank pod innym kątem. Wszyscy wiemy bowiem, że sankcja kredytu darmowego to kolejne czarne chmury i problem, który piętrzy się nad polskimi bankami i właśnie Santander Bank Polska jest jednym z adresatów takich roszczeń. Można powiedzieć, że ten bank mocno nakombinował w ostatnich sprawach, ale co istotne, sąd, który rozpatruje tą sprawę, nie dał się na to nabrać. A o co konkretnie chodzi? Chodzi bodaj o najważniejsze sprawy pytań prejudycjalnych do TSUE zadanych przez Sąd Rejonowy dla Łodzi Śródmieścia. Przypomnę tylko, że w lipcu 2024 roku tenże sąd skierował do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej aż 7 pytań dotyczących kredytów konsumenckich. W tym to najważniejsze, Czy banki mogą kredytować i pobierać odsetki od kosztów okołokredytowych, czyli prowizji i ubezpieczenia. Wszyscy wiemy doskonale, ile orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej przyniosły korzyści polskim frankowiczom. I wiedzą to również prawnicy bankowi. Dlatego w tej konkretnej sprawie wpadli na pewien chytry plan. Mimo tego, że kwestionują dochodzenie roszczeń przez konsumentów w sprawach kredytów gotówkowych i jak najbardziej wskazują, że nie przynależy im sankcja kredytu darmowego, to jednak w tej konkretnej sprawie postanowili uznać powództwo i liczyli na to, że sąd, uznając takie postanowienie, nie będzie kierował dalej pytań do TSUE. Pomimo nadziei prawników bankowych na szybkie zakończenie tego procesu, ta sprawa ma swój dalszy bieg, ponieważ sędzia rozpatrujący sprawę co prawda przyjął uznanie powództwa banku, ale go nie uznał. Wskazał bowiem, że poinformuje Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej o uznaniu powództwa przez pozwanego, jednocześnie wskazując, że ma tutaj zastrzeżenia, czy nie prowadzi ono do obejścia prawa. Zdaniem sądu istnieją uzasadnione wątpliwości, czy uznanie powództwa nie jest wyrazem dążenia do zapobiegnięcia wydania przez TSUE odpowiedzi na zadane w sprawie pytania prejudycjalne, a to należałoby ocenić jako zachowanie przeciwne fundamentalnym zasadom, na których opiera się system prawa krajowego oraz unijnego. Podsumowując, banki chciały po raz kolejny oszukać system, a to system przechytrzył ich. Trudno się teraz spodziewać, żeby Trybunał uchylił się od odpowiedzi na zadane pytania, a jaki będzie los tych pytań, dowiemy się tego w najbliższym czasie. Wracamy, drodzy Państwo, do tematu spraw frankowych, a konkretnie do terminów przedawnienia. Myślę, że z punktu widzenia banków jest to teraz najistotniejszy problem, bo w pewnym sensie poradziły sobie już z roszczeniami głównymi, proponują frankowiczom ugody, w wielu sprawach już przestają składać apelacje, no i odłożyły rekordowe rezerwy na sprawy frankowe. Jednak kwestia przedawnienia ich roszczeń może spowodować, że ponoszą znacznie wyższe koszty niż obecnie. A powodem wywołania tego tematu w naszym dzisiejszym odcinku jest prawdopodobnie pierwszy wyrok prawomocny, w którym bank przegrywa roszczenie o kapitał i waloryzację. Mówię prawdopodobnie, ponieważ już na naszym kanale mówiliśmy o wyroku Sądu Okręgowego w Płocku, ale w tamtej sytuacji mieliśmy do czynienia z wyrokiem pierwszej instancji, który nie został zaskarżony. Natomiast wyrok Sądu Okręgowego w Bielsku-Białej dotyczy dwuinstancyjnego postępowania. Żeby nakreślić Państwu tło tej całej sprawy, to wspomnę tylko, że frankowicze zdecydowali się na to, żeby zakwestionować zapisy umowne, czyli tak jak w każdej standardowej sprawie frankowej. Jednak nie zaczęli od reklamacji ani pozwu, tylko zwrócili się do sądu z zawezwaniem do próby ugodowej. Jednak mimo tego, że chcieli dogadać się z bankiem na tym etapie, to bank nie wyraził na to zgody I tak finalnie byli zobowiązani do tego, żeby skierować pozew. Żeby nakreślić Państwu nieco tło tej całej sytuacji, to wspomnę tylko, że frankowicze zdecydowali się na zakwestionowanie umowy kredytowej, czyli tak jak w standardowej sprawie frankowej. Jednak nie zaczęli od reklamacji, a następnie pozwu, tylko początkowo skierowali zawezwanie do próby ugodowej do sądu, licząc na to, że być może w ten sposób bank będzie chciał się z nimi dogadać. Okazało się jednak, że bank ma w tej sprawie zupełnie inne zdanie i w ogóle nie pojawił się na posiedzeniu w przedmiocie zawezwania do próby ugodowej. To z kolei spowodowało, że frankowicze byli zobowiązani do tego, żeby skierować swoją sprawę do sądu. I tak też się stało. A na mocy wyroku z 2023 roku wygrali prawomocnie swoją sprawę. Jednocześnie bank wezwał ich najpierw o zwrot kapitału i waloryzację jeszcze w 2023 roku, z kolei w 2024 roku w styczniu skierował pozew o zwrot kapitału. Całość roszczeń banku w tej konkretnej sprawie oscylowała w granicach 100 tysięcy złotych, ale jej nie przekroczyła. W związku z tym trafiła do sądu rejonowego w Żywcu. W wyroku, który wydał ten konkretny sąd, wskazał, że bank spóźnił się z reakcją na roszczenia frankowiczów i jego roszczenie uległo przedawnieniu. Jednocześnie w wydanym uzasadnieniu sąd wskazał, że bank miał czas na to, żeby upomnieć się o swój kapitał do końca 2022 roku, ponieważ jeśli zawezwanie do próby ugodowej zostało wniesione w 2019 roku, to dokładnie 3 lata mijały w 2022 roku. Stanowisko Sądu Rejonowego w Żywcu zostało również potwierdzone przez Sąd Okręgowy w Bielsku-Białej. W wydanym uzasadnieniu sąd potwierdził argumentację sądu pierwszej instancji i wskazał, że bank miał czas na to, żeby złożyć swoje wnioski o zwrot kapitału do końca 2022 roku. Przyjął jedynie inną metodologię liczenia tego terminu, nie od samego zawezwania do próby ugodowej, ale od posiedzenia w sądzie, które odbyło się w przedmiocie tego zawezwania. Finalnie nie zmieniło to faktu, że bank w tej konkretnej sprawie nie tylko przegrał spór o stwierdzenie nieważności umowy kredytowej, ale przegrał również wszystko, ponieważ ten konkretny kredytobiorca nie będzie musiał rozliczać się z udzielonego kapitału. Warto przy tym wspomnieć, że pełnomocnicy banku powoływali się również na artykuł 117 Kodeksu Cywilnego. Zgodnie z nim w uzasadnionych przypadkach sąd może odstąpić od liczenia terminu przedawnienia i uznać takie przedawnione roszczenie pod warunkiem, że uznanie takiego przedawnienia byłoby sprzeczne z zasadami współżycia społecznego i zasadami słuszności. W tym konkretnym przypadku sąd nie podzielił argumentacji pełnomocników banków, a powołał się na zasadę czystych rąk. Co to za zasada? Zgodnie z nią ten, kto sam narusza zasady współżycia społecznego, nie może dla ochrony swoich interesów powoływać się na naruszenie zasad współżycia przez inną osobę. Niewątpliwie wyrok wydany przez Sąd Okręgowy w Bielsku-Białej jest przełomowy, bo bodaj pierwszy raz sąd wskazał prawomocnie, że bankowi nie należy się roszczenie o kapitał z powodu jego przedawnienia. Pytanie teraz, czy inne sądy również pójdą tą drogą i tutaj pewnego rodzaju odpowiedzią może być fakt, że artykuł 117 Kodeksu Cywilnego i możliwość powoływania się na niego przez sądy powszechne jest już przedmiotem pytań do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Konkretnie sędzia Michał Maj z Sądu Okręgowego w Warszawie zapytał Trybunał, czy w takiej sytuacji, kiedy roszczenie banku uległo przedawnieniu, to czy sądy rzeczywiście w sprawach frankowych mogą powoływać się na ten przepis. Zatem o ile w naszym porządku prawnym nie mamy do czynienia z zasadą precedensu i wyrok tego konkretnego sądu nie wiąże innego sądu, to jednak jeśli Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wypowie się w podobnym duchu, to można spodziewać się tego, że i pozostałe sądy będą orzekać podobnie jak Sąd Okręgowy w Bielsku-Białej. Cały czas pozostajemy w temacie frankowiczów konkretnych banków. Dzisiaj było już kilka słów na temat Santander Bank Polska. Jeszcze tutaj dla przypomnienia powiem tylko, że ten prawomocny wyrok Sądu Okręgowego w Bielsku-Białej dotyczy klientów mBanku. To teraz, drodzy Państwo, kilka słów o banku, o którym bardzo często pytają nas Państwo w komentarzach. O jaki bank chodzi? Tak, drodzy Państwo, bank BPH SA. Już wielokrotnie wspominaliśmy na naszym kanale, że jest to bank, który nie jest już notowany na giełdzie papierów wartościowych, a to z kolei powoduje, że nie musi kwartalnie rozliczać się ze swojej działalności. Natomiast nie zwalnia go to z obowiązku, żeby publikować swoje sprawozdania roczne. I właśnie takie pojawiło się w ubiegłym tygodniu w KRS-ie. I tutaj mam dla Państwa dwie informacje. Jedną złą, drugą dobrą. Pierwsza informacja zła jest taka, że bank niestety po raz kolejny odnotował stratę. Z kolei dobra wynika z tego, że ta strata znacznie zmniejszyła się w stosunku do ubiegłego roku. Przypomnę tylko, że bank BPH 2023 rok kończył stratą na poziomie 5,5 miliarda złotych, natomiast jeśli chodzi o 2024 rok, to jest tutaj istotna zmiana, bo aż dziesięciokrotna i bank skończył go również stratą, ale tylko na poziomie 500 milionów złotych. Niewątpliwie ta zmniejszająca się strata banku BPH rok do roku to pozytywna informacja dla klientów tego banku. Pytanie jest inne, co spowodowało, że ta strata się zmniejszyła, ponieważ jeśli weźmiemy pod uwagę, w jaki sposób działa dzisiaj bank BPH w Polsce, to nie udziela on nowych kredytów, więc na pewno ta poprawiająca się sytuacja nie wzięła się z tego, że więcej Polaków zdecydowało się na zobowiązanie w tym banku. Oczywiście z samego sprawozdania to nie wynika, dlaczego ta sytuacja finansowa banku tak poprawiła się na przestrzeni roku, ale możemy się tylko domyślać, że stało się to za sprawą dokapitalizowania przez głównego akcjonariusza, którym jest GE Investment Poland. I tutaj, drodzy Państwo, powinniśmy zrobić nawiązanie do sytuacji Getin Noble Bank, ponieważ w komentarzach pytają nas Państwo o los banku BPH głównie z tej przyczyny, czy również i ten bank wkrótce nie upadnie. Gdybyśmy analizowali tę sytuację tylko pod kątem zachowania głównego akcjonariusza, to mógłbym powiedzieć, że bank BPH raczej nie podzieli losu Getin Noble Bank, a wynika to z faktu, że właśnie główny udziałowiec dokonał tutaj dokapitalizowania. I to jest zupełnie odrębna sytuacja niż w stosunku do Getin Noble Bank, ponieważ ten pomimo wezwań ze strony Komisji Nadzoru Finansowego tego nie uczynił. I jest jeszcze jedna kwestia, która różni Getin Noble Bank od banku BPH, a tą kwestią jest otwartość na rozwiązania ugodowe. Przede wszystkim, drodzy Państwo, chyba przez fakt tego, że bank BPH nie jest notowany na giełdzie papierów wartościowych, to bardzo często porównujemy te banki głównie na podstawie raportów kwartalnych. I gdybyśmy wzięli pod uwagę tylko raport za pierwszy kwartał 2025 roku, to oczywiście na pierwszym miejscu pewnie będzie PKO BP, jeśli chodzi o liczbę postępowań sądowych, następnie Bank Millennium, a potem Santander Bank Polska. A gdzieś ucieka nam w tej przestrzeni właśnie sytuacja banku BPH, bo okazuje się, że jeśli wczytamy się w sprawozdanie banku BPH za 2024 rok, to na 31 grudnia ubiegłego roku przeciwko bankowi toczyło się aż 24 610 postępowań sądowych. A to z kolei powoduje, że to właśnie bank BPH zaraz po PKO BP jest głównym bankiem, do którego skierowane są pozwy frankowiczów. Jeśli chodzi o rozwiązania ugodowe, to od dnia 1 sierpnia 2023 roku bank rozpoczął proces proponowania klientom zawierania ugód. Założenia programu bazują na koncepcji zaproponowanej przez przewodniczącego KNF w grudniu 2022 roku, a wdrożenie i realizacja programu są jednym ze strategicznych celów banku na najbliższe miesiące i lata. I znów, drodzy Państwo, ta otwartość banku BPH na oferowanie ugód swoim klientom może zwiastować to, że bank nie będzie dążył do pogorszenia swojej sytuacji finansowej, a będzie chciał w jakiś cywilizowany sposób zakończyć spór z frankowiczami. Z drugiej z kolei strony musimy pamiętać o tym, jak wyglądają te propozycje BPH-u, a nie są one wymarzone dla jego klientów. I podam tutaj przykład z ostatnich dni. Nasz klient, który otrzymał propozycję z banku, wziął kredyt w 2007 roku na 260 tysięcy. Dzisiaj ma do spłacenia jeszcze 210 tysięcy. I propozycja banku jest taka, że ten umorzy mu 60 tysięcy z tego zobowiązania, więc jeśli chciałby dzisiaj zakończyć swój spór z bankiem, to musiałby dopłacić jeszcze 150 tysięcy złotych. Oczywiście jest w tej propozycji pewne postąpienie ze strony banku, bo rezygnuje ze swoich 60 tysięcy. Jednak gdyby frankowicz w tej konkretnej sprawie chciał zakończyć spór, to musi ze swoich środków zapłacić jeszcze 150 tysięcy złotych. I teraz, drodzy Państwo, klasyczne pytanie każdego frankowicza, który otrzymuje ugodę z banku, czy ta ugoda jest dla mnie dobra? To weźmy pod uwagę, jakie korzyści może uzyskać ten konkretny klient w postępowaniu sądowym. Przypomnę tylko, że otrzymał od banku 260 tysięcy kapitału. Jednocześnie, jeśli weźmiemy pod uwagę sumę wpłat na rzecz banku z tytułu tego kredytu, to dotychczas ten konkretnie frankowicz wpłacił do banku ponad 300 tysięcy złotych. Więc w sytuacji stwierdzenia nieważności tej umowy kredytowej, to nie klient będzie jeszcze musiał oddawać do banku ani 210 tysięcy, ani 150, które wynikają z ugody, tylko to bank będzie zobowiązany zwrócić temu frankowiczowi jeszcze ponad 40 tysięcy złotych. Dlatego jeśli otrzymałeś taką propozycję ugody z bankiem lub ktoś z Twoich znajomych czy rodziny jest w podobnej sytuacji, to serdecznie zachęcam Cię do tego, żebyś skorzystał z naszej pomocy i ocenił, czy ta ugoda jest dla Ciebie dobra. A jeśli chciałbyś wiedzieć, jak wynegocjować najlepszą ugodę z bankiem bez podatku, wystarczy, że klikniesz wyświetlony obrazek. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy program. Serdecznie dziękuję za kolejne spotkanie. Paweł Wójcik, Votum Finance Help.